Prawo zwrot.
Witam Państwa na uroczystej przysiędze wojskowej, wieńczącej 28-dniowy intensywny czas szkolenia realizowanego w 6. Batalionie Dowodzenia. Serdecznie witam pana Grzegorza Cichego, burmistrza gminy i miasta Proszowice. Witam przedstawicieli służb mundurowych oraz reprezentantów instytucji państwowych garnizonu Kraków, a także wszystkich zaproszonych gości, sympatyków batalionu. Z radością witam przybyłych rodziców, rodziny, waszych przyjaciół, którzy zgromadzili się tu dziś, by wspierać swoich najbliższych. I wreszcie, nade serdecznie witam was, drodzy elewi dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, którzy dziś złożycie przysięgę na sztandar 6. Batalionu Dowodzenia. Dziękuję.
Pododdziały składające przysięgę. Baczność! 5 kroków na wprost. Marsz! Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru. Marsz!
Rota przysięgi wojskowej. Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Przysięgam służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Przysięgam służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić.
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Przysiędze! Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Bóg, który powołał was do służby naszej ojczyźnie, niech wam udzieli swego błogosławieństwa, byście mogli godnie wypełniać żołnierskie powołanie. Amen. Nasz Pan Jezus Chrystus, który do końca nas umiłował, niech sprawi, abyście jako żołnierze w trudnej służbie wojskowej dla Rzeczpospolitej byli zdolni oddać nawet życie. Amen. Duch Święty, Duch męstwa i rady, niech wam pozwoli godnie i z honorem spełniać wasze żołnierskie obowiązki. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Niech wam błogosławi Pan i niechaj was strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad wami i niech wam miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku wam i niechaj wam da swój święty pokój. Amen.
Szanowni goście, panie i panowie, oficerowie, podoficerowie, szeregowi, drodzy elewi służby przygotowawczej. Przyszedł dzień, w którym po 4 tygodniach kończycie szkolenie podstawowe, teoretyczne i praktyczne w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, które zrealizowano na terenie 6. Batalionu Dowodzenia. W imieniu własnym oraz dowódcy 6. Brygady Powietrzno-Desantowej serdecznie gratuluję i dziękuję Wam, że tak licznie odpowiedzieliście na to patriotyczne wezwanie, że chcecie aktywnie włączyć się w troskę o bezpieczeństwo naszego kraju. Dziękuję za trud i wysiłek, jaki włożyliście podczas szkolenia. Jestem głęboko przekonany, iż zajęcia przeprowadzone przez doświadczoną i wykwalifikowaną kadrę naszego batalionu pozwoliły Wam zrozumieć, iż codzienna służba wojskowa to przede wszystkim zaangażowanie, poświęcenie i oddanie sprawom ojczyzny.
To przywilej i honor. Nauczyliście się wspólnie wykonywać zlecone zadania i co najważniejsze, dbać o siebie nawzajem. Te wytworzone więzi zostaną w waszych głowach i sercach na całe życie. Dziś na rynku głównym w Proszowicach wszyscy jesteśmy świadkami złożenia przez was przysięgi wojskowej na sztandar 6 Batalionu Dowodzenia. To jeden z najważniejszych momentów w życiu żołnierza. Poprzez złożenie przysięgi żołnierz ślubuje gotowość do poświęcenia zdrowia lub nawet życia w obronie naszej umiłowanej ojczyzny. Ślubuje obronę jej niepodległości i granic. Drodzy elewi, życzę wam zasłużonego odpoczynku, wielu radosnych chwil w gronie najbliższych, a także dalszych sukcesów i osiągnięć zawodowych. Życzę również żołnierskiego szczęścia, kiedy już zaczniecie współtworzyć armię zawodową. Na zakończenie chciałbym podziękować przede wszystkim żołnierzom tworzącym kadrę pododdziałów szkolnych za ich profesjonalizm w wyszkoleniu kolejnego pokolenia żołnierzy Wojska Polskiego. Dziękuję żołnierzom, którzy zorganizowali, przygotowali i zabezpieczają dzisiejszą uroczystość. Dziękuję wszystkim przybyłym gościom za udział w uroczystości. Dziękuję za uwagę.
Szanowni goście, żołnierze, rodziny żołnierzy. Bardzo nam miło gościć Wojsko Polskie na rynku Królewskiego Miasta Proszowice. Jako burmistrz gminy miasta Proszowice jestem zaszczycony możliwością uczestnictwa w tak uroczystej chwili, jaką jest przysięga ochotników 6. Batalionu Dowodzenia z Krakowa. Wierna służba Rzeczypospolitej Polskiej i jej mieszkańcom jest wyróżnieniem i zaszczytem. Decyzja o wstąpieniu w szeregi wojska wymaga odwagi i poświęcenia. Drodzy żołnierze, przyjmijcie moje wyrazy uznania i wdzięczności za waszą gotowość do obrony ojczyzny. Jan Paweł II podczas jednej z pielgrzymek powiedział takie słowa: Polacy zawsze byli narodem rycerskim, nie szukali wojny. Ta uroczysta przysięga na rynku naszego miasta Proszowice jest chwilą zwieńczenia waszej ciężkiej próby, jaką przeszliście, aby wstąpić w szeregi armii. Służba wojskowa to nie tylko zaszczyt, ale również odpowiedzialność i poświęcenie w zapewnieniu bezpieczeństwa oraz obrony Rzeczpospolitej Polskiej. Żołnierze, przysięga wojskowa jest jednym z najważniejszych i najbardziej podniosłych wydarzeń w życiu każdego żołnierza. Życzę wam wielu sukcesów, wytrwałości oraz żołnierskiego szczęścia w dalszej służbie. Pamiętajcie o tym dniu. Cieszę się, że u stóp Tadeusza Kościuszki na odnowionym rynku Królewskiego Miasta Proszowice gościmy żołnierzy, gościmy oficerów, gościmy rodziny, które przyjechały z całego regionu. I chcę podziękować za ponad 50-letnią współpracę ze Szkołą Podstawową nr 2 imienia 6. Brygady Powietrzno-Desantowej imienia generała Stanisława Sosabowskiego. Czerwone berety są nam zawsze bardzo bliskie.
Powodzenia w dalszej służbie. Dziękuję.
To używają często
Teraz.